Witam na konferencji prasowej przed meczem Dinamo Mińsk Piast Gliwice. Jest z nami trener Piasta pan Waldemar Fornalik oraz kapitan Gerard Badia. Proszę o zadawanie pytań.
Добрый день, уважаемые журналисты. От имени клуба «Пяст» приветствуем вас. В нынешней конференции участвует капитан команды, а также главный тренер команды «Пяст Gliwice». Прошу задавать свои вопросы.
Пан Вальдемар, какие у вас ожидания от этой стадии Лиги Европы и какие у вас ожидания от соперника?
Jakie oczekiwania od Dinamo Mińsk i od Ligi Europy u Państwa?
Do kogo pytania?
To do głównego trenera.
Dzień dobry Państwu. No, jakie oczekiwania? <clears throat> Wiemy, że ta formuła Ligi Europy, eliminacji Ligi Europy została zmieniona. Jest tylko jeden mecz. Wylosowaliśmy wymagającego przeciwnika, jeszcze w dodatku na ich terenie, ale my też znamy swoją wartość i chcemy po prostu awansować. Oczywiście zdajemy sobie sprawę ze skali trudności, ale po to tu przyjechaliśmy, żeby walczyć o zwycięstwo.
Так как в этом году система Лиги Европы немного претерпела свои изменения, но такой выпал жребий, нам достался достаточно серьезный соперник, еще и на чужом поле, но и мы знаем себе цену и готовы участвовать, готовы сражаться, дабы выйти в следующий этап Лиги Европы.
Еще вопрос главному тренеру. В прошлом году Пяст встречался в Лиге чемпионов в квалификации с БАТЭ, но состав Пяста претерпел довольно большие изменения, как минимум 4 игрока основного состава покинуло команду. Как вы считаете, стал ли Пяст в этом году сильнее, чем Пяст образца прошлогоднего?
Też do trenera. W przyszłym roku graliście z Bate i od tych por czterech piłkarzy zmieniło się, zszedli z ekipy. Czy jak Państwo myśli, Piast stał mocniejszy z tamtego roku, czy nie?
Przede wszystkim dla nas to był inny sezon, który teraz rozpoczynamy i inny, który dokończyliśmy. Oczywiście wiemy, <clears throat> jacy zawodnicy odeszli z naszej drużyny, ale naszym celem zarówno w poprzednim roku, jak i w tym roku było zakontraktowanie zawodników, którzy utrzymaliby poziom gry Piasta. Oczywiście liczymy na to, że drużyna będzie porównywalnie mocna. No oczywiście odpowiedź dostaniemy po części już w tym jutrzejszym meczu.
Да, в прошлом году мы участвовали в играх, но это был совсем совершенно другой турнир. Но это не значит, что в этом году мы стали слабее либо сильнее. На данном этапе футболисты Пяста достаточно квалифицированы для решения вопросов, связанных с нынешним чемпионатом, нынешней Лигой Европы.
И вопрос к капитану команды насчет игрокских ожиданий и ожиданий команды от соперника и от завтрашнего матча.
To dla kapitana. Jakie oczekiwania w związku z meczem, który jutro będzie?
No na pewno nie będzie łatwy mecz. Gramy na wyjeździe, ale przyjechaliśmy tutaj, żeby awansować. Nie chcemy powtórzyć tak, jak było rok temu, gdzie nie mogliśmy awansować ani na Ligę Mistrzów, ani na Ligę Europy. Zobaczymy, jak będzie jutro, ale jestem pewny, że nasza drużyna będzie robiła wszystko, żeby grać dalej.
Proszę.
Я не знаю, как будет в этом году, в этом матче завтрашнем. Точно не хотелось бы повторения прошлого года, когда мы не смогли пройти ни в Лигу чемпионов, ни в Лигу Европы. В этом году мы настроены участвовать, не просто участвовать, а победить и пройти дальше в следующую стадию.
Добрый день. Вопрос для главного тренера. Какая ситуация сейчас с травмированными в команде? Все ли здоровы, все ли хорошо?
Dla trenera, jaka sytuacja z piłkarzami, którzy nie mogą grać dzisiaj, kontuzjonowanymi?
Praktycznie mamy wszystkich zawodników zdrowych, wszyscy są do dyspozycji i wszyscy są przygotowani do gry.
Практически все готовы играть, все находятся в более-менее нормальной форме и все готовы завтра выходить.
Два ваших игрока 2 года назад играли против Минского «Динамо». Это Гук и Вида. Вы вели какую-то беседу насчет этого с ними?
W przyszłym roku grali dwaj piłkarze z Baty. Czy jakoś rozmawialiście z tymi piłkarzami, jak one będą grać w tym meczu?
Do kogo pytania?
Do trenera.
Do trenera.
Nie bardzo rozumiem to pytanie, natomiast pewnie chodzi o to, czego spodziewamy się po tych zawodnikach. Na pewno oni będą też mogli udzielić informacji takich dodatkowych trenerowi Dynama na podstawie naszego dwumeczu i to też będą takie informacje prosto, można powiedzieć, z boiska. No na pewno jeżeli są w drużynie Dynama, no to będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony i tego się spodziewamy.
Тренер разговаривал с этими двумя игроками, они какие-то вещи ему рассказали, но основное то, что есть, они покажут на поле и, в принципе, матч.
Также для главного тренера трансферы этим летом. Оба они выходили на замену в эту субботу. Как оцените их общую физическую подготовку?
Dwaj lepszych gracza pańskiej ekipy, to do trenera, w sobotę nie byli na boisku, tylko wychodzili z ławki. W jakiej dyspozycji są?
Ale o jakich zawodników chodzi?
Świerczuk i Żyro.
Żyro.
No, z ławki też wchodził Lipski, tak? To są też zawodnicy, którzy do nas dołączyli. Chcemy ich umiejętnie wkomponowywać w zespół, natomiast w tej chwili uważam, że są już gotowi, aby grać od pierwszej minuty. No zobaczymy. Skład ogłosimy jutro. Przede wszystkim liczę, że będą dużym wzmocnieniem naszej drużyny. My nie jesteśmy w trakcie sezonu tak jak Liga Białoruska. Wznowiliśmy rozgrywki i to wszystko u nas jak gdyby jest rozwojowe, można tak powiedzieć, ale jesteśmy gotowi na ten mecz.
Эти два футболиста не так давно присоединились к нам, однако сейчас они находятся в достаточно хорошей форме. Мы потихоньку вводим их в состав, и они станут усилением. Единственный вопрос, который есть сейчас, в отличие от белорусской лиги, наш чемпионат еще не проводится, поэтому кондиции у всех футболистов примерно на одном уровне, однако это не должно повлиять на игру в целом, и мы должны показать хороший результат в завтрашнем матче.
И последний вопрос для игрока. Вы не играли в субботу и не были даже на скамейке запасных. Если не секрет, то почему?
To dla pana. W sobotę pan nie grał i nawet nie było pana na ławce. Z czym to jest związane, jeśli to nie jest sekret?
Nie, nie ma jakiś sekret. No, w sobotę nie grałem, nie byłem w składu, ale dzisiaj jestem 100% zdrowy i gotowy na jak jutro mecz.
Это не секрет, в субботу меня просто не было в составе, но сегодня я здесь и завтра готов играть.
Вопрос к тренеру команды. В субботу прошел первый тур Экстраклассы, в котором вы уступили Шлёнску. Был ли этот матч сыгран с прицелом на завтрашний матч Лиги Европы?
Pytanie dla trenera. W sobotę graliście ze Śląskiem w pierwszym turze Ekstraklasy i przegraliście. Czy ten mecz to był taki, powiem, przedmecz z Dinamo?
Nie, do tego meczu przystąpiliśmy bardzo poważnie. Chcieliśmy ten mecz wygrać. Po prostu ten mecz bardzo źle nam się ułożył. Szybko straciliśmy bramkę. Pomimo tego, że mieliśmy swoje okazje do zdobycia bramki, przegraliśmy. Tak to w piłce często bywa. Absolutnie nie traktowaliśmy to jako przetarcie. Liga jest liga, a eliminacje to są eliminacje.
Нет, матч в субботу мы проиграли из-за того, что пропустили в самом начале, сами не смогли забить и, к сожалению, проиграли, но этот матч не является подготовкой либо репетицией к завтрашнему матчу Лиги Европы, потому как это абсолютно два разных турнира, Ekstraklasa это одно, Лига Европы совсем другое.
И последний вопрос к тренеру. Как вы считаете, то, что вот в чемпионате Польши был сыгран только первый тур, а чемпионат Беларуси сейчас находится в самом разгаре, не дает ли это какое-то преимущество домашней команде в плане физической подготовки и кондиций?
Dla trenera pytanie, czy to, że w Ekstraklasie tylko jeden tur był sygrany, a białoruski turniej w Białorusi już idzie od dłuższego czasu, czy jest to jakaś pomoc białoruskiej komandzie w lidze?
No na pewno jest to jakiś handicap dla drużyny Dinama, natomiast tak jak powiedziałem, my też rozpoczęliśmy rozgrywki i wcale jak gdyby to nie musi wskazywać faworyta tego spotkania. Myślę, że jutro, tak jak powiedziałem, dostaniemy odpowiedź. Liczę na to, że zagramy naprawdę dobry mecz.
Да, есть определенная фора у «Динамо», однако то, что мы сыграли всего лишь один тур, не означает, что мы не тренировались, не было спаррингов. Мы также готовы, только завтрашний матч покажет, какой результат у нашей команды будет и на каком этапе развития мы находимся.
Dziękuję. Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję za konferencję prasową i zapraszam na pierwsze 15 minut treningu, który będzie otwarty.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.